To też można wejść na scenę, ja pierniczę. <laughs> Ale w dresie też pierwszy raz występuję. Szanowni Państwo, ja tutaj powiem, że chciałbym się zaprezentować z własnym utworem, bo mam ich kilkanaście, o moim mieście, o Częstochowie. Piszemy bardzo dużo swoich utworów. Autorami tekstów jest tu moja żona obecna. Muzykę piszę ja. Zagram takie tango, ja go może skrócę troszeczkę, a później zagram jeszcze Hej Częstochowa, taki nieoficjalny hymn naszego miasta. Czy Państwo chcecie posłuchać? Super. W częstochowskim parku drewniana altana, pośród drzew i kwiatów moja ukochana, w rytmie tego tanga śpiewają tam ptaki, chcą przekrzyczeć wszystkich muzyków z altanki. Zatańcz ze mną tango, tango przy altanie, tak niewiele trzeba do szczęścia, kochanie. Tutaj co niedziela szumią pięknie drzewa, kiedy to z altanki muzyka rozbrzmiewa. Nie smuć się, kochana, że słonko zachodzi, co niedziela tutaj będziemy przychodzić. Tutaj, gdzie altana pośród drzew schowana, tango gra i śpiewa kapela Romana. Zatańcz ze mną tango za chwilę, tango przy altanie, tak nie trzeba śpiewać do szczęścia, kochanie. Tutaj co niedziela szumią pięknie drzewa, kiedy to z altanki muzyka rozbrzmiewa.
Brawo! I jeszcze jeden utwór, bo następni koledzy już chcą tutaj coś zagrać, pośpiewać.